Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i witam Was w nowej serii, tak jest. Jak domyślacie się po tytule, jest to Kariera Menadżera FC Barcelony. Wcielamy się w Xaviego i będziemy próbowali nakierować FC Barcelona na dobre tory, a więc zaczynajmy. Na razie mamy tutaj, zaczęliśmy dopiero sezon, mamy ofertę transferu dla Guiu i Alonso. No nie, na razie dziękujemy za taki transfer. Na razie podziękujemy. Polecimy dalej i zagramy sobie zaraz pierwszy mecz. Za Pedriego 133 miliony PSG nam oferuje. No nie, za to tym bardziej podziękujemy. Nie ma opcji, że pozbędziemy się Pedriego. Kolejny transfer dla Angela Alarcon. No nie, na razie nie. Składzik sobie obczajmy zaraz. A to przed meczykiem. Gavi za 87 milionów. No Newcastle chyba musiało upaść na głowę za mocno. Nie ma opcji, że pozbywamy się naszego jednego z najlepszych naszych zawodników. Okej. Kiedy pierwszy meczyk? O, dostaniemy teraz chyba propozycję, żeby zagrać turniej przedsezonowy. Oczywiście się zgodzimy. Free money, jak to się mówi. Możemy zagrać Puchar Amerykański. Największa nagroda, oczywiście poziom trudności. Wszystkie mają po 4 gwiazdki, więc lecimy za 6 baniek i 250 tysięcy turniej. Zobaczymy zaraz, na kogo trafimy w grupie. Oferta wypożyczenia, Fermin. Nie, to też nas nie interesuje na razie. W żadnym wypadku. Och, czy ja tam dobrze... 83 miliony. No nie, Chelsea. Też tego nie chcemy. Okej, już się zbliżamy, widzę. Ale trafiliśmy grupę. Czy widzicie to, widzowie? Co my trafiliśmy na grupę? Czy my trafiliśmy na Manchester City, Bayern i Tottenham? Tam dalej widzę. Oferta za Koundé. Nie, dziękujemy. Dziękujemy, Roma. Musimy tobie też odmówić. Co my mamy za tabelę? Mamy jakąś... Wow, okej. Okej. No, to nie będzie łatwe, widzowie. Ale zobaczymy. Pierwszy mecz, dzień meczowy. Pierwsze co to... Nie tabelę, przepraszam was. Pierwsze co to zerknijmy sobie na strategię zespołu. Przedtem była opcja, żeby ustawić koncepcję taktyczną. Jak widzicie, ustawiłem tiki-taka. A teraz weźmiemy sobie Tutaj pozmieniamy lekko zawodników. Nie, nie chcę tego zrobić. Jak zmienić na przykład formację albo o tutaj. Ogólnie ostatnią FIFA, jaką grałem, to była FIFA 2021, więc trochę już czasu minęło, więc wybaczcie, jeśli będę troszkę grał jak drewno lub nie będę czasem ogarniał tutaj, wiecie, na bieżąco mniej więcej o co chodzi, bo grałem dopiero tylko parę meczyków w Ultimate'a i tak to szczerze za dużo nie grałem, więc będę się dopiero tutaj wdrażał. Jak coś możecie śmiało swoje tipy jakieś podawać w komentarzu, chętnie wszystkie będę tipy czytał i na pewno będę wprowadzał je w życie. Dobra, zamienimy sobie może Pedriego za Gundogana i na razie taki składzik będzie ok. Zobaczymy jeszcze, jaka jest taktyka ustawiona. Formacja może taka zostać. Weźmiemy troszeczkę sobie, rozstawimy ich bardziej może, delikatnie. I żeby oni byli bardziej wysunięci do przodu. I konstruowanie akcji. Cierpliwe przygotowanie. Weźmiemy może szybkie przygotowanie, szybkie konstruowanie akcji, ale czemu to się na czerwono świeci? A, bo to jest chyba inna wtedy koncepcja, tak? Dobra, zostawmy na razie cierpliwe przygotowanie. I zapiszmy to sobie. Czy chcesz zapisać zmiany? Tak jest. I lecimy na pierwszy meczyk. Trudność ustawiłem zawodowiec, bo jednak co nieco tam grałem w tą FIFA. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak będzie za ciężko, to zmienię na, nie wiem, jaki jest wcześniej w sumie. Poziom niżej, już nie pamiętam. Dobra, taka formacja zostaje. A jak będzie za łatwo, to zwiększę, choć raczej wątpię w to, że będzie za łatwo. Raczej mi się wydaje, że zawodowiec to jest taki mój poziom w FIFA. Jak potem będę z czasem progresował, to oczywiście zwiększę ten level. A na razie przechodzimy do pierwszego meczyku w turnieju przedsezonowym i lecimy.
Dziś w Los Angeles mamy piękną pogodę, więc
Przyciszę tylko troszkę ten komentarz, bo mi się wydaje, że jest delikatnie za głośno. Ustawienia gry. Raz, dwa. Do dźwięku sobie przejdziemy. Głośność efektów menu. O, głośność komentarza. No, jest zdecydowanie za głośno. Weźmiemy sobie może trójkę. I głośność z trybu na 2 może. Zobaczymy, jak tak to będzie. Zaraz.
kibice pojawili się na stadionie Dignity Health Sports.
Może jeszcze zmienię to jednak na 1, wiecie co? Bo nie jestem w stanie teraz powiedzieć, czy mnie będzie to zagłuszało, czy nie. A lepiej mieć ciszej.
Ok, weźmiemy sobie to na jeden. To na jeden i powinno być ok. Dobra. Jak coś, to w następnym odcinku to poprawię, widzowie.
Park w dobrych nastrojach.
A my teraz zaczynamy pierwszy meczyk.
Oby tylko humorów nie zepsuli piłkarze.
Jestem mega podekscytowany.
Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Będziemy mieli okazję zobaczyć, jak prezentują się zespoły w trakcie przygotowań do sezonu. Pierwszy drugowy mecz turnieju przedsezonowego przed nami.
Dokładnie, zobaczymy, jak lewy się prezentuje.
Drużyna Barcelony zmierzy się z drużyną Manchesteru City.
No, nie jest łatwo, powiem wam, widzowie.
Pierwsze spotkanie po przerwie, więc trzeba ten mecz potraktować bardziej jak rozbieganie i element treningu niż walkę o wynik.
Okej, mamy piłkę.
No ale zawsze jest paru graczy, którzy zechcą się wyróżnić przed sezonem.
Aj, słabe podanie.
Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji.
Może uda się przejąć piłkę? No dobra, bramkarz musiał wykopać i raczej przejmiemy piłeczkę.
A oto już skład Barcelony na to spotkanie.
No, grają niezłym pressingiem, powiem wam.
Oto w jakim składzie gra dzisiaj Manchester City. Między słupkami stanie Ederson, Kevin De Bruyne oraz Mateo Kovacic zagrają w środku pomocy.
Dawaj, João, dawaj. No niestety.
Erling Haaland będzie napastnikiem w tym meczu.
Ustawiłem też połowę na 5 minut. Mam nadzieję, że takie coś będzie dobrze.
Lewandowski dobrze zabiera się z piłką, będzie zabójczo groźny.
Oj, chyba to by był spalony, co nie? Tak mi się wydaje. Dobra, przejmujemy piłę. Romeu.
Rafinha. Piłkę dostaje De Jong. Do Pedriego.
Aj, słabe podanie to było. No dobra, trzeba się troszkę rozgrzać, widzowie, nie? To nie od razu Rzym zbudowano.
W wielu meczach jeden z zawodników daje występ, który pamięta się latami. Czy w tym spotkaniu będzie to Pedri?
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać tylko i precyzyjnie.
Dawaj Oriol bez błędu. O. No i Oriol z błędem. Dobra, ale Inigo Martinez bezbłędnie.
W pozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza niekłamaną zazdrość trenerów drużynowych.
Okej, to będzie chyba dobre podanie. A czy to było dobre podanie?
Pedri ma piłkę.
O, no szkoda, że nic z tego nie wyszło. O, padł. Pad mi się prawie rozładowuje.
De Bruyne przejmuje piłkę.
Zaraz go podłączę. Dobra, trzeba przejąć teraz piłkę i strzelić jakiegoś gola, co nie?
Erling Haaland. Bernardo Silva z piłką teraz.
Wow, ale przypakował. Nie wiem, czy to był rykoszet.
Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby to wykorzystać.
Wow, sfaulowaliśmy? No bez jaj, panie sędzio. Bez jaj. Wow.
Słupek, ale to nie koniec akcji. O, przyjmuje teraz na siebie groźnie wyglądający strzał.
Dobra, mamy na szczęście piłkę. To było naprawdę groźne.
De Jong.
Dobra, João, pokaż swoją szybkość.
Robert Lewandowski.
O, ale to było beznadziejne.
Strata, przejmują piłkę rywale.
Aż trybuny zabuczały.
Kovacic teraz z piłką. Naprawdę niedużo teraz zabrakło, żeby piłka wylądowała w siatce.
Wow! No, to było naprawdę blisko. Nie, Barcelona, dawajcie. Ustawimy sobie bardziej ofensywny. Tutaj planik. No, Ter Stegen bez takich tylko. Żeby tu głupio piły nie stracić.
João Cancelo.
No, na Manchester City nie jest tak łatwo.
I Rafinha.
Ciasno ustawieni są.
Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu.
O, lewy. Lewy, lewy, lewy. Dawaj.
Gvardiol.
Oj, ale tu misklik. Przebiegłem trochę za daleko.
Grealish przy piłce.
O, Grealish może być niebezpiecznie.
I mają to!
Aj! No i mają gola niestety.
Dominowanie!
Haaland.
Wreszcie się doczekali! Otwierają strzelbę w tym meczu.
Haaland to jest niestety machina do strzelania goli.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
No dobra, to trzeba odrabiać.
Inigo Martinez.
Barcelonka.
De Jong dostaje piłkę.
Dawaj, João.
Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Uwaga, mogą wyrównać! Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację.
Oj, ale to zwaliłem. A można było szybko wyrównać. Dawaj, lewy, atakuj tam. Aj, prawie przejęliśmy. Ale trafiliśmy grupę, widzowie, no naprawdę ciężką, nie?
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Co za blok!
Dobra, Balde, pięknie. Czy to Koundé był? To chyba był Koundé.
I mamy stratę Barcelony.
Aj. Frenkie de Jong coś dzisiaj nie teges.
Okazja teraz! Mają obrońca bramkarza.
O, zaraz będzie 2-0. Dawajcie, Barcelona, bo coś tu, kurczę, nie gra.
Ma 11 metr z rogu.
Ja myślałem, że Ter Stegen to wyłapie.
Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach.
Okej, Rafinha jest dosyć szybki. Może coś z tego ugra.
Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Chce to wykorzystać. Ale to by było tyle.
Aj. Szkoda, że ta piłeczka nie doszła.
Mamy zmianę posiadania piłki. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem.
Rafinha prawie przejął.
Alvarez. No i świetnie się ustawili.
Okej, Romeo, ładnie, ładnie.
Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. I teraz Pedri.
Pedri, dawaj. O, to było niecelne.
Uderzenie z niełatwej pozycji, ale po takich strzałach padają bramki.
Ale warto było spróbować.
Gdyby futbolówka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w
No dobra, trzeba się wziąć za robotę w drugiej połowie, widzowie.
Sędzia zaprasza graczy na przerwę.
Bo na razie nie wygląda to za kolorowo.
Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki.
<clears throat> Może wprowadzimy jakieś zmiany? Choć nie, może na razie poczekajmy. <clears throat> A, przepraszam. Coś mam chrypkę. Dobra, my zaczynamy.
Gramy! Nie jest to wymarzony mecz dla Barcelony. W drugiej części Katalończycy mogą zaprezentować swoją ładniejszą twarz.
Weźmiemy bardzo ofensywny. Zobaczymy, czy może strzelimy jakąś brameczkę dzięki temu. Na razie na spokojnie tutaj spróbujmy rozpracować obronę. Ej, ej, panie sędzio, to już był faul. No ale kurczę, ciężko.
Świetny odbiór Bernardo Silva.
Bernardo, aj.
Bernardo Silva z piłką teraz.
Oj.
Okazja, jak marzenie! Nie ma gola!
O, nie wiem jakim cudem nie ma gola.
Świetna interwencja!
Nie no, panowie, weźcie się w garść, bo my to przegramy.
Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu.
My tu musimy zgarniać 6 baniek, że tak powiem. Dobrze, Pedri, dawaj, dawaj, walcz.
Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. To nie mogło wpaść.
Dobra, to jest piłka dla Ter Stegena.
Świetna interwencja w bramce. I Inigo Martinez. De Jong dostaje piłkę. Z piłką Pedri.
Okej.
De Jong.
Ta akcja zapowiada się... A.
Próba odbioru i przerwany atak.
No i niestety.
Podaje do Fodena.
Foden leci. Foden też jest niebezpieczny, trzeba uważać.
Piłka trafia do Haalanda. Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia. João Cancelo.
Dobra.
Do Pedriego. Z piłką Pedri. De Jong dostaje piłkę. Szukają wyrównującego trafienia, ale bez zbędnych nerwów. Spokojnie rozgrywają piłkę.
Aj, aj, aj. Ciężko się przedrzeć przez tą Barcelonę, przez ten Manchester City.
O tym transferze dużo się ostatnio plotkowało, więc nie dziwi, że oficjalnie go potwierdzono.
Myślę, że zawodnik tej klasy czuje się tu powiew świeżości.
Aj, za szybki jest Haaland.
Ma wszystko, czego im potrzeba. Jakość, ambicje, determinację. To prawdziwy zawodowiec.
Okej.
Przesadził teraz z siłą tego strzału.
To było zdecydowanie przesadzone.
Piłka przechodzi ponad bramką.
Dobra, my też może zrobimy jakieś zmiany, bo no trzeba coś tu wykminić, nie? Wprowadzimy może Rekina na boisko za Felixa. Weźmiemy, wprowadzimy też Pedriego za De Jonga. I może... <laughs> Na razie tyle. Zmienimy może taktykę. Zobaczymy. Koncepcja taktyczna. Zagramy Wow, co to jest gegenpressing? Szczerze, nigdy o tym nie słyszałem. Szybkie konstruowanie piłki, bezpośrednie podania, pressing po utracie piłki. Ok, zostawmy tak i lecimy. I lecimy, bo musimy wygrać z tym Manchesterem City.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Gavi wejdzie na boisko, to
Ważny moment, podwójna zmiana w Barcelonie.
ofensywka będzie bardziej lepsza, że tak powiem.
Z piłką Pedri. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy są zajęci pozycję.
Aj, Romeu. Ojejku, misklik.
Out dla ekipy Manchesteru City.
Koundé się nie patyczkował w tym wybiciu. Ale przeszedł.
Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd?
Nie no, z aktualnymi mistrzami świata jest naprawdę ciężko. Barcelona
Przy piłce Rodri. Blokuje teraz bardzo groźny strzał.
stara się jak może, ale jest ciężko.
Lewandowski. Dobra sytuacja. Może zagrać z kontrą.
Aj, nie tam miało być. Chciałem na skrzydło podać, bo tam ładnie wychodził Ferran już.
Przy tej kontrze kibice na chwilę podnieśli się z miejsc, ale zupełnie niepotrzebnie. Haaland.
Okej, mamy piłkę. Świetnie. Teraz lecimy z kontratakiem.
Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Dobra, teraz piłka na dobieg.
Dajesz, dajesz.
Będzie groźnie. Pedri w natarciu.
I mamy gola, widzowie.
Barcelona! Tak jest, udało się!
Let's go! To była bardzo dobra zmiana dla Ferrana.
Niezły rozpad meczu. Teraz wszystko zaczyna nam się od nowa.
Super, to teraz lecimy po kolejną zmianę. A nie, to Pedri strzelił, przepraszam was. Byłem pewny, że to Ferran. Brawo, Pedri. Pięknie, pięknie. No to lecimy po kolejną brameczkę.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
Super. Okej, mamy piłkę, świetnie.
Manchester City traci piłkę.
Oj, my też straciliśmy. Dawaj, Gavi, pressing ostry, trzeba to wygrać.
Podaje do Fodena. Czy to będzie dobry strzał?
Okej, pięknie.
Fantastycznie to zastopował.
No i dobra, lecimy, widzowie.
Jak to rozegra? Jest okazja do kontry.
Okej.
Teraz bardzo dobrze wygląda to podanie.
I mamy tak, mamy to.
Ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie.
Lewandowski gol. Pięknie, ale to była naprawdę ładna akcja, widzowie.
Są rozpędzeni. Rywalom będzie trudno wyrównać.
Musimy to jeszcze raz obejrzeć. Bo to była naprawdę przyjemna akcja, wam powiem.
Spójrzmy raz jeszcze. Wysoko piłka mija obrońcę.
Tu ładne podanie, eleganckie.
Nie miał jak interweniować.
I Lewandowski już.
Lewandowski okazji z takiej odległości nie zdołał zmarnować i pewnie skierował piłkę do siatki.
No tego już się nie dało obronić. Dobra, teraz trzeba utrzymać ten wynik albo strzelić jeszcze jednego gola.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie.
Weźmiemy sobie z bardzo ofensywnego na ofensywny tylko. Żeby jednak... Ojejku, czemu nie zmieniło mi się na tamtego?
Phil Foden. Kończy się czas. To pewnie jedna z Ostatnich okazji, by doprowadzić do remisu.
O! No, tylko nie teraz, tylko nie teraz.
No nie teraz, ale nadal może być I tak!
Aj! No i widzowie wyrównali to.
Wyrównującą bramkę spotkania!
Co za mecz, co za mecz.
Niebywałe! Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą.
Dobra, ale mamy czas, żeby to jeszcze wyrównać.
Prezentują oni naprawdę dobry poziom.
Znaczy wyrównać, żeby to wygrać. Taki jest nasz cel.
Rafinha. Rafinha. To już ostatnie minuty. Strzelona bramka zapewniłaby zwycięstwo.
Aj, nikt tam się nie pokazywał niestety. No dawaj, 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 czemu on nie chciał podać?
Piłka do Bernardo Silvy.
Oj, żeby oni nam jeszcze nie strzelili jednego gola.
Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska.
Dobra, to chyba będzie nasza ostatnia szansa.
Zaczekamy.
Ewentualnie jedna z ostatnich.
João Cancelo. Koundé z piłką.
Nie ma spalonego, panie sędzio.
Podanie do Rafinhi.
Tu już był niestety.
Offside. Szkoda tej akcji.
Aj. Szkoda, szkoda.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu.
Dobra, dawajcie. Dawać Barcelona pressing.
Haaland. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją.
Oj, to się... Nie jest dobrze.
Erling Haaland.
Wow.
Gol! Strzał zmierzony w poprzeczkę, ale bramkarz wybronił.
Przyładował. To już chyba będzie ostatnia akcja.
Pole karne, Bernardo Silva.
João Cancelo wybija.
Mogło być groźnie, ale słyszymy gwizdek.
I koniec meczu.
Sędzia kończy spotkanie. Zespół gospodarzy stać było tylko na Grealish przy piłce.
No i dobra, widzowie. Mamy pierwszy mecz. To był ciężki mecz, naprawdę. 2-2. No ale co mam powiedzieć? To są aktualni mistrzowie, że tak powiem. Oni wygrali ostatnią edycję Champions League. Okej, mamy pierwszy mecz za sobą. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeśli wam się podoba seria, jeśli wam się podoba pomysł na serię, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś propozycje, co mam zmienić, co robię źle, to śmiało piszcie w komentarzu. A ja się z wami żegnam jak na razie. Życzę wam miłego wieczoru. Siemanko.